Wiedza o kłamstwach w chrześcijańskiej chronologii nie jest wiedzą tajemną, ale nie jest to wiedza akademicka w szkolnych, uniwersyteckich podręcznikach sprawę przemilczano, ale kto szuka prawdy, prawdę znajdzie. Temat odejdź dziadu! O fałszywych datach książki napisano. Wiele opracowań w internecie dostępnych jest, ale jest to temat tabu, którego zwłaszcza naukowcy chrześcijanie unikają jak ognia. Od rozmów o parszywych datach stronią przed pytającymi, uciekają, na pytania nie odpowiadają. Temat tabu, odejdź dziadu! To naturalne żyć w kłamstwie, to wstyd, żenada intelektualna, moralna degrengolada religii Chrystusa zniewaga. Temat tabu, odejdź dziadu!